Julian Tuwim. Spóźniony Słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9:00 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a już jest po 11:00 i Słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się coś zdarzyło? Może go napadli? Szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja <laughs> tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą.